Końcówka roku to dobry moment, by spojrzeć w kalendarz i już dziś zastanowić się, jak wykorzystać przyszłoroczne dni wolne. Jak się okazuje, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie kilka okazji, by wydłużyć sobie weekendy. Pierwsza już na początku roku. pierwszego stycznia wypada bowiem w czwartek, szóstego stycznia to wtorek, zatem wybierając dwa dni urlopu w piątek drugiego stycznia i w poniedziałek piątego stycznia możemy wydłużyć sobie weekend do sześciu dni. Jak co roku możemy także rozważyć wolne po Bożym Ciele, które w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wypada czwartego czerwca. Decydując się na urlop piątego czerwca, zyskujemy cztery dni dodatkowego wolnego. Dość korzystnie wypadają także w przyszłym roku święta Bożego Narodzenia, ponieważ Wigilia, która od dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest dniem wolnym od pracy, wypada w czwartek. Dodatkowo drugi dzień świąt Bożego Narodzenia wypada w sobotę. Zatem jeśli pracodawca nie postanowi inaczej, możemy sobie ten sobotni, świąteczny dzień odebrać na przykład w poniedziałek dwudziestego ósmego grudnia albo w środę dwudziestego trzeciego grudnia. W ten sposób bez wybierania urlopu zyskujemy pięć dni wolnego. Wykorzystać możemy także więcej dni wolnego, na przykład możemy wydłużyć sobie majówkę. W przyszłym roku ta wypada niezbyt fortunnie, bo w piątek, sobotę i niedzielę, ale na przykład wybierając wolne pomiędzy dwudziestym siódmym a trzydziestym kwietnia możemy zyskać tak naprawdę dziewięć dni wolnego od dwudziestego piątego kwietnia do trzeciego maja przy wykorzystaniu tylko czterech dni urlopu. Podobnie sprawa wygląda z jedenastego listopada, który wypada w środę. Wybierając zatem dwa dni wolnego, zyskujemy pięć dni odpoczynku od pracy. Wydłużyć możemy także wspomniane już wcześniej święta Bożego Narodzenia. Zakładając, że wolne za drugi dzień świąt wybierzemy dwudziestego ósmego grudnia, a do tego weźmiemy urlop do końca roku, czyli od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego grudnia, łącznie możemy zyskać jedenaście dni wolnego od dwudziestego czwartego grudnia do trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.